A, że Bóg ukazuje swoje cele przez właśnie Słowo Boże. I widać to po prostu na przestrzeni wieków. Na przykład poprzez reformę Marcina Lutra, założyciela denominacji Luteran. Znamy Kościół Augsburski-Ewangeliczny, Luteranie inaczej. Słuchajcie, Bóg przemówił do swojego Kościoła o usprawiedliwieniu z wiary, a nie przez uczynki. W tamtym czasie luteranie otrzymali objawienie, że to ja jestem usprawiedliwiony przez wiarę, a nie, że przez coś będę robił, że jak będę dobry, to będę zbawiony. Wcale nie. To było objawienie. Dopiero teraz Kościół rzymski zgodził się, że Luter miał rację. John Wesley, założyciel Kościoła Metodystów, otworzył świeże, otrzymał świeże po-, posłanie od Boga, że Boży ludzie potrzebują żyć, uwaga, życiem świętym i czystym. I że Bóg pragnie używać zwykłych ludzi, ciebie, do wypełniania swoich zamiarów.